Polacy wolą, żeby, na, żeby, czołgami Ukrai- żeby czołgami i naszymi transporterami jeździli ukraińscy żołnierze, walcząc z Rosjanami, czy raczej chcieliby utrzymać u siebie ten potencjał wojskowy i dopuszczają scenariusz, że to nasi chłopcy będą w tych czołgach i pojazdach pancernych przeciwstawiać się, przeciwstawiać się Rosjanom. Dzisiaj ta odpowiedź jest dość e, oczywista, a w realiach roku dwudziestego drugiego, w lutym, w marcu, w kwietniu dwudziestego drugiego ta odpowiedź była jeszcze bardziej, bardziej oczywista. W związku z tym ja uważam, że my zrobiliśmy posunięcie, które uznałbym za optymalne z punktu widzenia ochrony naszych interesów państwowych. Znaczy odsunęliśmy od siebie, od naszych granic bezpośrednie zagrożenie, które było realne, nie angażując się bezpośrednio wojskowo i nie płacąc żadnej daniny krwi, prócz oczywiście ochotników, którzy na tą Ukrainę się, się udali. Czyli nie ryzykowaliśmy naszych ofiar, a walczyliśmy tym, czym przez dziesiątki, a może nawet setki lat walczyli Anglosasi, budując swoją pozycję, mam na myśli Brytyjczyków przede wszystkim, czyli walczyliśmy tutaj pieniądzem. Wolę walczyć pieniądzem, nawet znacznym, niż wysyłając Polaków i polskich żołnierzy w mundurach, również i panie, na ewentualne fronty.